Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w Black Mesa. Jest z nami ten Frajerowicz, a my lecimy gdzieś w tą stronę.
Sorry, Doc.
Czy coś tu na nas wyskoczy? Tu nie możemy wejść, ale za to tu...
Check your ammo.
Snajpur, snajpur. Typie, nie, nie umrzyj mi.
Doc!
Chyba źle rzuciłem. Teraz dobrze rzuciłem. Nie? O, teraz.
Hell, Doc.
Tam trochę życia potraciłem, ale jak na granat, który wybuchł obok mnie, to praktycznie zero damage'a. Obok.
Nice one. Better stick to peeling potatoes, Skippy. Good shot. Good shot.
Dzięki, dzięki. Postarałem się przycelować nieźle. Po co ty skrzynki te pchasz, typie? Zostaw je. Nie wiem, co mu te skrzynki zrobiły. Zaraz tam pójdziemy. Ty, on z tym rewolwerem i cały czas go przeładowuje. Coś bardzo go lubi albo ma zero pocisków. Wkurzający typo. Coś tu jest. Shotgun jest. Dobra.
Let's get moving again.
O lol, my tu byliśmy. Przestaniesz przeładowywać, typie? Wkurzający się gościu robi. O, tutaj było na zewnątrz to przejście. Ciągle przeładowuje.
Nightmare. I'd like to get my hands on the guy responsible for this mess. Freeze! Whoa, whoa, hold your fire! Jackson? Good God, man, how many lives do you have? None if it wasn't for my new buddy here. Hey, buzz us in, will you? Oh, yeah. Go ahead.
O. Czego on przeładowuje cały czas? Łojocie.
Holy shit. Uh, not bad, huh? Not bad. You hit the mother lode. What can I say? I got expensive taste. Damned if I'm not glad to see a familiar face. Let's say you, me, and the doc here grab what we can and get the hell out of Dodge.
Dobra.
We should probably wait a while. Let things die down a bit.
To ja się jako tako dozbroję. Przechodząc praktycznie od jednej strony do drugiej.
Śmiesznie. A raczej fajnie, że tyle tu tych zabawek. No i co, jestem uzbrojony tak jak trzeba, a nawet mógłbym wziąć więcej, ale cóż. Coś widzę, że tu zostaną chyba.
Hey, uh, thanks again for the backup back there.
No spoko.
Saved my bacon. Sure.
A, to ja wezmę pompkę może na dzień dobry. I z nią trochę polatam. Tu i tak mam full. Tu coś nie. Okej, no to tutaj. I tu musimy wejść. Sam nie wiem gdzie. A, tutaj element skakanki. I tu? Nie. Ech. No raczej nie. Tu. A dobrze, puściliśmy sobie drabinę, to tak na przyszłość. Coś tu mamy. Hmm. Możliwe, że tam mamy iść. Ale na razie będziemy mieć ich w dupie, bo jeszcze muszę pozwiedzać. Co prawda mam wszystkiego na full, ale nigdy dość. Chyba spadniemy tutaj, tak jakby najbezpieczniej. Co to za jakiś kącik? Ktoś w kiblu? Nikogo nie ma. Okej. No to idziemy. Już. Tak jakby od tyłu ktoś był? Nie. A, źle skoczyłem. No nic. Muszę badać teren trochę od, od jednej do drugiej. Tu coś? Nie. Dobra, to idziemy dalej. Tu na górę? Nie da się. Gdzieś słychać tu przeciwników. Granata sobie rzucili. A my weźmiemy to, żeby ich wysnajpić, bo nawet nie wiem, gdzie są. O, tu. I od dupy strony?
No to wygląda, że dupę mi spróbowali zrobić. O, tu musimy. Tak? No tak. Przeładuję, ale nie ma co. Teraz tu. Tu coś to zmienia. Nie. I z czym my tu teraz walczymy? Helikopter? Pięknie. Ojej, to wali z tego. Z pięści. No nieźle mnie poharatali. Ktoś jeszcze przyleci? Tu sobie pole, polatali. Nie będą mnie wkurzać. Mi tylko teraz żyć kutrza. I głównie to bateryjki do naszego hewa wspaniałego. To jest pod napięciem, lepiej nie dotykać. Tu gdzieś będzie takie działo. O, chyba tam nawet jest. Nie pamiętam, co mamy z nim zrobić. Wiem, że chyba zaraz użyć, czy dwa. I tu przeciwnik gdzieś był. Na przykład taki. Ja pierdzielę, z kilometra mnie już zaczął bić. Wszystko klikam, co mogę. O, mamy tu punkt apteczkowy. Fajnie, ale głównie to nam bateryjka potrzebna. Bo trochę się zużyła na ratowaniu nam dupy. Fajny jest ten, ten kombinezon, co ma Free Moon. Też bym chciał taki mieć, pewnie szpan. Pocisk. Okej. Ciekawe, czy to ręcznie trzeba. Już rakietą, znaczy już ręcznie bym wyrzutnią lepiej zdziałał. Ale już rozwalone chyba. Teraz tam mamy strzelić?
Spoko. Jeszcze raz. Dobra. O, respi się fajnie. Nie wiem, czy zrobi... A, to chyba samo się otworzyło, jak tu czołg przyjechał. Dobra. Zaraz pójdziemy, sprawdzimy. Ale nieźle nam w dupę dało. Na szczęście uzupełnimy to osiem H P. Bo kombinezona to już nie. Tu coś nie. Uch. Takie buty fajnie. Zobaczymy, czy to jest to, co ja myślę, że tu się... No tak, otworzyło się. Wcześniej w Half-Life oryginalnie to się rozwalało. Z tego działa. A tu nam to otworzyli. I wczytywanko. I tu chyba się będzie sufit walić. Jaka będzie baba. Gdzieś tam na którymś etapie był taki mini evencik, żeby tak jakby umieć unikać fragmentów sufitu, żeby później jakoś się wydostać. Ale czy to tu będzie, to zaraz się okaże. Fajnie, ciało znowu się zregulowało. Trochę ich tu się zrespiło. Dobrze nam karabinek dali. Jeszcze coś? Chyba tyle. Dobra. No, tu nic. Coś tu jest? Nie. Dobra, idziemy do przodu. Z tych ciał raczej za wiele nie popodnosimy. Ale otworzymy sobie przejście. Śmiesznie tu będzie. <laughs> Po której ja stronie to już nie wiem. Mm, z rury. Nie chcę mi się z tym walczyć. O, laserka użyjemy na przyszłość. Co nam się nie trafi, to postaramy się użyć przeciwko temu komuś. Tego Russella. Tu raczej nie, tu się na zielono świeci, to raczej chyba gra już podpowiada, że tu mamy iść, więc takim slalomem w, tą, w tym kierunku idziemy. Nie? Jak to? Ej, bo trochę skołowany jestem. Jakieś inne tu przejście?
Hmm. No, gra mnie trochę zdziwiła. Bo nibyż to tędy powinno dać radę, a nie. Którędy ja wróciłem? Przyszedłem? Już sam nie pamiętam. Mam nadzieję, że się tu nic nie zba... A, no tak. Zapomniałem, że tu na tym etapie były takie skoczne główienka. Tu wejdę już? Tak. To pójdę se na dół, otworzyć drzwi. O, dlatego się nie chciało. Spoko. A tu mamy główieneczko. Nie szkoda. Dobra, i lecimy teraz na górę, bo gra tego wymaga. Tu też da się? Niby się da. Y. Trochę tych zombiaków tu jest. Headcrabie, nie. Dobrze. Porobione takim małym cierpieniem. Trochę amunicji do pompki poszło. Ale w sumie mogłem ten wziąć, ten automatyczny i z granatnika dupnąć, ale jak zwykle trzeba sobie robić pod górkę, nie? To jest podstawa. Sobie utrudniać życie. Pewnie tu musimy zejść. Granaty mam? Mam. Czego we mnie? Ammunition depleted. Na dwa hity. Dobra. To po wentylacji. Ale gruby. Freemoon. O, mamy żyćku. Fajnie jakby się i bateria znalazła. Gib mnie baterię gro. Powinno się rozwalić, ale nie, po co? Czy coś będzie na tym autku? Żyćko, ale to ja mam. O, tu jest ten. Yy, działko. Da się tym sterować? Nie.
A coś ze środka? No. Dobra, pewnie tu musimy wejść. Ale najpierw se pójdę oczywiście naokoło. Sprawdzić teren. Co gdzie jest. Czy to jest do skakania? Nie. Dobra, to teraz idziemy tam, gdzie trzeba. Jak zwykle czas straciliśmy. Weźmiemy nasz Russell. E. Tylko, aha, tu jest drabina. Oczywiście, oczywiście. I tutaj spotkamy kreciki chyba. Kreciku, won. Muszę iść się i walić, bo widzę, że kreciki nie dadzą mi żyć. Oho. I przez przypadek je wziąłem. Spoko. Fajnie, że gra mi je dała. Ej, ja chciałbym tam... O. Patrz, jak się na... zaczaili na mnie. E, wezmę to. Coś głośno typa było słychać. Jeszcze ktoś? Nie. Rozwaleni. Teraz ja muszę do wentylacji wrócić, ale najpierw się podładuję, bo widzę, że pancerz to całkowicie mi, mi się skończył. Teraz życie będzie mi uciekać. Fajnie baterię by było znaleźć. Coś wybuchnie? Trochę. Taka pułapka. Ja tu mam przejść, czy... Czy nie bardzo? No nic, na razie w dupie mam. A, tu chyba po tym bym musiał. No pewnie tutaj później, ale... Co tu do mnie strzela?
No. Tu gdzieś było przejście jeszcze do tych... do wentylacji czy coś, bo tam gdzieś tam widziałem, że bateryjki mieli. Czy ja się mam jak do tego dostać? Tu mi rozwalili, a tam jeszcze jest przejście. No nic. Może tak miało być, że zrobili smaka na, na itemki, a później po co go w dupę. No to co, idziemy dalej. Nie wiem, czy tu nie powinniśmy wcisnąć, ale nie, nie trzeba. I tak sobie poradzę, umiem skakać. Tylko jeszcze sobie życie dodam, bo je straciłem na tych frajerów jeszcze raz. Szkoda, że mi tak klawiaturę i myszkę słychać. I po szkle. Dobra. Muszę uważać, bo mam... Nie mam w ogóle baterii. Chyba granata tu rzuca? Ha. Ale głupie. Mocne ci działko. Jeszcze coś? Trochę ich tu idzie. Dobrze jest ten karabin. To przynajmniej mogę to rozwalić na spokojnie. <laughs> I to w ogóle we mnie nie trafia. Gdzieś tam coś strzela. No nic, ale my tu będziemy kończyć. Pewnie dalej się będziemy bawić w następnym odcinku. Który to taki mądry coś gdzieś strzelił. O, granata rzucił. No. Ale my tu zakończymy, także z tego miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobre komentarze, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z Toto Green i Gręcji. A za ten czas się z wami żegnam, także nara.